Cześć! W dzisiejszym filmie chciałabym poruszyć temat uciekania od emocji. Postanowiłam poruszyć ten temat, ponieważ sama od dłuższego czasu odgracam niematerialnie, a więc odgracam różne moje nawyki, które mi już nie służą. A uciekanie od emocji to jest właśnie czynność, która choć może wydawać się początkowo dla nas pomocna w danym momencie, bo na przykład w danej chwili unikniemy nieprzyjemnych odczuć, to w dłuższej perspektywie czasowej może skutkować niezbyt dobrymi dla nas rezultatami. Ja staram się więc uczyć zastępować ten niezbyt pomocny dla mnie nawyk uciekania czymś innym, na przykład byciem z emocjami, rozpoznawaniem ich i zastanawianiem się, co chcą mi przekazać. Każdy z nas może mieć inne emocje, których odczuwania woli unikać. To mogą być naprawdę przeróżne emocje, od złości, wstydu, po radość czy spełnienie. U mnie uczucia, których nie chciałam czuć przez dużą część życia, to przede wszystkim złość, smutek i strach. U każdego będą one inne, więc warto zatrzymać się i sprawdzić w sobie, jak to jest w naszym wnętrzu i w codzienności. Aby uchronić się od czucia tego, czego nie chcemy czuć, możemy wchodzić w różne niezdrowe dla nas zachowania. Ja na przykład uciekałam od tych uczuć w różne kompulsywne zachowania, na przykład w zakupy, w alkohol, w objadanie się, scrollowanie mediów społecznościowych, oglądanie seriali, nie dla takiej kontemplacji ich treści, a bardziej po to, by odciąć się od tego, co czuję. I jeśli chcemy zaobserwować, które z naszych działań mogą być takim unikaniem emocji, to możemy zacząć na przykład zapisywać każdego dnia swoje emocje i reakcje na nie. Ale może już teraz podczas oglądania tego filmiku przychodzi Ci na myśl jakaś konkretna aktywność, która podświadomie wiesz, że nie jest dla Ciebie dobra. Jeśli jest coś, co już teraz przyszło Ci na myśl, to zapisz to sobie i po obejrzeniu filmiku zastanów się nad tym głębiej. Pomyśl, skąd się ta aktywność wzięła w Twoim życiu, jak długo jest z Tobą, dlaczego tak naprawdę ją wykonujesz, czy poprzez jej wykonywanie unikasz jakiejś emocji, czy myślenia o czymś, czy chcesz przestać wykonywać tą aktywność i kiedy chcesz to zrobić? Po uświadomieniu sobie tych zachowań, które nam nie służą, nie dołujmy się jeszcze bardziej. Nie chodzi teraz o to, żeby wyrzucać sobie, że jestem najgorsza, beznadziejna, bo mam takie i takie zachowania kompulsywne. Chodzi bardziej o to, żeby zdać sobie z tych zachowań sprawę i z tego, że dużo innych ludzi też je ma, że nie jesteśmy z tym sami. Chodzi o zdanie sobie sprawy, że powstały one w naszym życiu, w naszej przeszłości po coś. Po to, by nas w jakiś sposób chronić, ale teraz już nam nie służą. I że jeśli naprawdę chcemy, to mamy w sobie siłę, żeby uczyć się małymi krokami je zmieniać.
A więc co można zrobić w zamian za unikanie emocji poprzez wchodzenie w nasze kompulsywne działania? Pierwszym krokiem będzie nauka łapania się na tym, że weszliśmy w jakiś schemat i próby określenia tego, co spowodowało, że to zrobiliśmy. Zauważamy na przykład, że znów jesteśmy na zakupach, bo chcieliśmy uciec przed uczuciem smutku i następnie zastanawiamy się, co wywołało ten smutek, co było tym czynnikiem zapalnym całej sytuacji. Gdy uda się nam już złapać na danym zachowaniu, to możemy świadomie powstrzymać się przed nim, co początkowo nie będzie łatwe. Możemy przystanąć, przerwać to, co robimy i starać się zastanowić, czego nie chcę teraz czuć, jaka to jest emocja, z czym ona jest związana, z jaką sytuacją, gdzie odczuwam daną emocję w ciele, o czym ta emocja mnie informuje. I jeśli mamy problem z nazwaniem konkretnej emocji, to wyszukajmy nazwy uczuć i wydrukujmy je albo zapiszmy w notatce na telefonie. I w razie potrzeby wspomagajmy się taką listą, by łatwiej zidentyfikować uczucie. Jeśli mamy problem z odczuciem i zlokalizowaniem danej emocji w ciele, poświęćmy czas na uczenie się słuchania swojego ciała. Można to zrobić na przykład poprzez praktykę jogi, medytacji, poprzez techniki oddechowe, relaksacyjne, taniec albo różne techniki uważności, na przykład skanowanie ciała. Być z emocją zamiast uciekać to naprawdę niełatwe zadanie, więc pierwsze kroki mogą być trudne, ale po prostu spróbujmy, chociażby na kilka sekund. Nie uciekajmy w inne działanie, spróbujmy być obecni z tym uczuciem. Czekajmy, obserwujmy i akceptujmy to, co się pojawia. Zastanawiajmy się, dlaczego właśnie w tym momencie pojawiło się to uczucie. Po jakimś czasie takiej praktyki możemy zauważyć, że nasze tłumienie uczuć w rezultacie działało nam na niekorzyść, bo uczucia tłumione tak czy tak przychodzą do nas po czasie i to z jeszcze większą siłą. Dodatkowo kumulujące się emocje niekorzystnie wpływają też na nasz układ nerwowy, a więc cierpi nasze ciało. Pojawiają się choroby psychosomatyczne, które nie biorą się znikąd. Za to, gdy uczymy się akceptować uczucia, uświadamiać je sobie, to już sama świadomość tego, co czujemy i dlaczego to czujemy, może przynieść dużą ulgę. Uczmy się wyrażać emocje w zdrowy dla nas sposób. Możemy na przykład wypisać wszystko na kartce, porozmawiać szczerze o tym, co czujemy z bliską osobą, wybrać się na spacer, energicznie poskakać, czy skorzystać z jakiegoś rodzaju aktywności ruchowej, która pozwoli nam uwolnić emocje z ciała.
Zastanówmy się też nad tym, jak w przyszłości moglibyśmy zareagować w danej sytuacji w zamian za wejście w kompulsywne zachowanie. Wypiszmy sobie konkretne przykłady innych zachowań, które możemy wybrać w tej sytuacji. Stwórzmy sobie nowe nawyki, które będą zdrowe, wspierające oraz pomogą nam wyrazić daną emocję. Na przykład w zamian za bezrefleksyjne scrollowanie mediów społecznościowych, by nie odczuwać złości, możemy wybrać ekspresyjny taniec w rytm ulubionej piosenki albo uderzanie poduszką w kanapę. Czasem może być tak, że nie będziemy w stanie sami zmierzyć się z danymi emocjami, ze schematami działania. Będziemy potrzebować pomocy, kogoś, kto pomoże nam sobie to poukładać i zrozumieć. Ja również skorzystałam z takiej pomocy, wybierając się na terapię i to także dzięki pomocy terapeutki udało mi się zmienić wiele w moim życiu. A więc jeśli czujesz, że taki proces emocjonalnego odgracania cię przeraża, jest zbyt trudny, to nie bój się wybrać na terapię i poszukać pomocy. Jestem ciekawa, jakie odczucia wywołał w Was ten temat. Czy znaleźliście w tych przesłaniach coś dla siebie? Dajcie znać w komentarzu. Dziękuję bardzo za obejrzenie i do zobaczenia w następnych filmach.